Witajcie, z tej strony Ponguj, a w dzisiejszym odcinku skomentuję temat jednej teorii, która krąży po internecie, a żeby było lepiej, po komentarzach pod moimi filmami już od jakiegoś dłuższego czasu, więc jest powód, żeby poruszyć ten temat. Niedawno też teorię w podobnym temacie zrobił Wattpad, także jest o czym mówić. Zapraszam do oglądania. Żeby dobrze zacząć, przydałoby się wprowadzić, o co chodzi w tej teorii. Gdy pojawił się teaser z Baby, ludzie zauważyli pewne powiązanie. Podobieństwo pomiędzy Baby a dziewczynką z FNaF4, dokładnie tą, która rozmawiała z ugryzionym dzieckiem i która mówiła do niego w ostatniej minigierce. Tak, zostało to już powiedziane dawno temu, kolor słów Plushbeara i słów z ostatniej minigierki nieznacznie się różnią. Właśnie ten kolor tych ostatnich słów to słowa dziewczynki, a nie wyimaginowanego pluszaka Fredbeara. Widać to po kolorze tych słów. Te dwie postacie. Animatroniki dziewczynka mają te same włosy, kolor oczu, w przeciwieństwie do większości animatroników we FNAFie, Baby jest człowiekiem, nie zwierzęciem, jest dziewczynką, więc jest spore podobieństwo. Tymczasem później, gdy trailer w końcu wyszedł, pojawiło się więcej. Ballora, czyli balerina ze sceny, ma pewien bardzo ważny znak szczególny, ma zawsze zamknięte oczy, a co więcej powieki są niebieskie, dlatego też znaleziono tutaj nawiązanie do tej dziewczynki z zabawkami. Tak samo niebieskie powieki i tak samo zamknięte oczy. Ostatni w temacie jest dzieciak z plusztrapem. Zauważcie, że trzyma w ręce maskotkę Bonniego. Tak samo Funtime Freddy. Mamy więc trzy postacie, które są podobne do animatroników Sister Location. Jeśli by się uprzeć, w tej grze jest też sporo animatroników przypominających Bibi, więc dzieciak z Bonikiem też. Dałoby się go teoretycznie jakoś wrzucić gdzieś. Tylko co to miałoby oznaczać? Że te dzieci nawiedziły te konkretne animatroniki? Cóż, nie. To oznaczałoby znacznie, znacznie więcej. Oznaczałoby tyle, że te konkretne animatroniki powstały na podstawie tych osób. Tak. Jeżeli wierzyć w tę teorię, to znaczy, że firma stworzyła animatroniki na podstawie randomowych klientów, dzieci. Czy jest w tym jakiś sens? No, niezbyt duży. Jeżeli to jest prawda, to nie jest to zbyt normalne. Animatroniki są bazowane na dzieciach. Ale jak wyjaśnić te podobieństwa? Cóż, według mnie nijak. Nie są one istotne. Bardzo fajny argument pojawił się już dosyć dawno temu, <laughs> nawet nie mogłem znaleźć tego posta na Reddicie. Ta dwójka pojawiła się w jednej ze starych gier Scotta. Nie będę wam mówił, co za gra, bo to jest spoiler do czegoś, co chcę kiedyś tam zrobić w przyszłości. Równie dobrze można powiedzieć, że to Fredbear i Spring Bonnie. Pasują kolorem oczu. W obu przypadkach to też taka jakby para. No nie w kontekście, że zakochana para, tylko że pojawiają się razem. Animatroniki mają swój duet na scenie, a ta dwójka, cóż, spoiler.
Żeby było więcej, ta dziewczynka też pasowałaby na Baby. I wygląda praktycznie identycznie jak dziewczynka z warkoczykami w FNAF 4. Jednak pochodzi z zupełnie innej gry. Sam fakt, że postacie są podobne, oznacza tyle, że Scott korzysta z podobnego stylu w swoich dziełach i nic więcej. Podobieństwa pomiędzy postaciami są przypadkowe. By miały jakieś znaczenie, to tylko w takim wypadku, że cały FNAF Sister Location jest snem. Tak, nie widzę innej możliwości. Bonusowo stara animacja, którą można znaleźć na kanale Scotta. Pojawia się tam ona. Pojawia się też dwójka braci. Czy to jest przypadek? Tak. Przypadek i nic więcej. Poza tym brakuje tutaj postaci. Jeżeli łączymy dzieci z animatronikami, to który z dzieci reprezentuje Funtime Foxy? A który z animatroników reprezentuje tego chłopaka? Kto reprezentuje Ennarda albo siódemkę Bidibabów? Nie istnieją tutaj jakieś sensowne odpowiedzi. Podobieństwa są jedynie podobieństwami. Jednak jeśli chodzi o tą główną dziewczynkę, to jest tutaj odrobinę więcej. Pojawia się ona we FNAF Worldzie, w intro i w zakończeniu z zegarami. Skąd wiemy, że to ona? Cóż, pojawiają się te same zdania. Ciemność i nagle żółte oczy, które pojawiają się w wypadku Baby w zakończeniu. Tak więc znowu, jest tutaj jakieś powiązanie. Myk polega jednak na tym, jakie te dwie rzeczy mają jakiś inny związek. Mamy postać, która mówi złożę cię z powrotem, pomogę ci i tak dalej, a z drugiej strony jest animatronik zabijający jakąś postać. Tak, nie wygląda to na tą samą postać. To jest w ogóle zupełnie inne zachowanie, zupełnie inne wszystko. Ja osobiście nie uważam, żeby FNAF World miał jakiekolwiek słowo w fabule. Kiedy Scott wyciąga coś z oryginalnych gier tutaj, nie ma to zbytnio znaczenia związanego z FNAFem. No bo cóż, Happy Day? Eh? Chipper, Scott, Sad Desk Man. Wszystko to pokazuje, że cała ta gra jest swego typu alegorią do życia Scotta jako dewelopera. Gdy w grze pojawi się jakieś nawiązanie do FNAFa, nie wyjaśnia nic, jest tylko zwyczajnym nawiązaniem. Tak samo te oczy. Nawet nie są to dokładnie te same oczy. I dziewczynka i baby mają zielone oczy, tymczasem te tutaj pojawiają się żółte. Zapewne mogą się tutaj pojawić z tego powodu komentarze. No ale jak to, skoro są żółte oczy, to to oznacza, że to jakieś inne postacie. Nie może być dziewczynka z FNAF 4, to nie może być animatronik, którego uznajemy za baby. Cóż, jestem praktycznie pewny, że nie ma to znaczenia. Żółte oczy na pewno nie reprezentują pluszaka Fredbeara. Pluszak Fredbeara ma białe oczy. Sam Fredbear ma niebieskie. Jeżeli mielibyśmy szukać osoby, która ma żółte oczy, to jest Foxy. Mangle. Tak.
Nie, nie ma to znaczenia. Tymczasem ostatnią rzeczą w temacie jest teoria mówiąca, że sam tytuł ma ogromne znaczenie. Sister Location, siostrzana lokacja. Chodzą teorie, że tak naprawdę lokacja siostry, siostry ugryzionego brata. Ogólnie, żeby to była prawda, to tytuł musiałby nazywać się Sisters Location, ale nie jest to jakoś super istotne. Cała ta teoria mówi, że tytuł Siostrzana Lokacja potwierdza, że ta gra ma związek z siostrą płaczącego dziecka. Właśnie z tą dziewczynką. W końcu ma on siostrę, bo ma dziewczęcy pokój w domu, no i mówi ona do niego tuż po starszym bracie w szpitalu. Czy nie jest tutaj za dużo powiązań? Cóż, niby są, ale jednak nie. Jest jedna rzecz, która udowadnia, że to nie jest jego siostra. Pojawia się ona w minigierce po nocy trzeciej, 2 dni przed imprezą. I co wtedy mówi? Do zobaczenia na przyjęciu. Nie no, zakładając, że to jest rodzna siostra mieszkająca w pokoju obok, to trochę dziwne, że ona mówi do zobaczenia za 2 dni. To tak jakby mijali się na korytarzu we własnym domu i powiedziała do zobaczenia za tydzień, wchodząc do swojego pokoju. Ogólnie zgadza się, że ta dziewczynka w grze mówi dziwne rzeczy, no ale to jest już w ogóle coś innego. Jedynym kandydatem na siostrę byłaby dziewczynka z zabawkami. Nikt inny na całej mapie. Na pewno nie dziewczynka z warkoczami. Nie może więc być powiązania, że Baby to siostra, a FNAF SL to lokacja siostry. Tak więc ja osobiście jestem całkowicie przeciwny tej teorii. Wszystko, co zdałem do tej pory powiedzieć, chyba wystarczająco wyjaśnia, czemu się z tym nie zgadzam. Mówimy tutaj, że został stworzony animatronik na podstawie dziecka. Cała seria animatroników na podstawie różnych klientów, co jest dosyć głupie moim zdaniem. Ale tak jak już zdążyłem pokazać, są tutaj rzeczy, które nie pasują w całej tej teorii. Tymczasem w tym odcinku to byłoby na tyle. Dziękuję Wam za oglądanie, zapraszam do komentowania Waszych teorii, przemyśleń na temat tej teorii. Bo widziałem, że sporej ilości osób się ona podobała. I cóż, do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!